Witajcie kochani. Dzisiaj tematem filmu jest bombka w klasycznych świątecznych kolorach. Zapraszam na film.
Silent night, oh,
Bazą pracy jest akrylowa bombka o średnicy 10 cm. Zaczynam od oszlifowania jej delikatnym papierem ściernym, a następnie maluję podkładem akrylowym.
round yon virgin mother and child, holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace.
Kiedy podkład wyschnie, maluję bombkę na biało farbą akrylową. Z papieru ryżowego wyrywam dzieciaczki. Ja wybrałam chłopca i dziewczynkę, którzy mają w rączkach śnieżki.
Silent night, holy night, shepherds quake at the sight, glory stream
Następnie wyrywane dzieciaczki przyklejam do bombek klejem do decoupage. I aby papier ładnie dopasował się do obłego kształtu bombki, przerywam go w kilku miejscach.
Christ the Savior is born. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born.
Po zabezpieczeniu pracy lakierem domalowuję tło. Dookoła dzieciaków odbijam jeszcze kilka wzorów z pieczątek. Dodaję kilka chlapnięć i po wyschnięciu farby zabezpieczam pracę lakierem. Dookoła obrazków doklejam ramki wykonane z gesso. Ten wzór, który wybrałam, jest dość mały, więc żeby okleić dzieciaki tak jak sobie wymyśliłam, łączę ze sobą dwie ramki.
Przestrzeń między ramkami podzieliłam na trzy części i te dwie skrajne oraz ramki maluję na czerwono farbą akrylową. Wyciski w kształcie sznureczków oraz pozostały fragment bombki maluję na zielono farbą akrylową. Po wyschnięciu farby i zabezpieczeniu pracy lakierem na zielony fragment bombki nakładam klej do złoceń. Kiedy klej wysechł, posypałam pracę zielonym proszkiem welurowym. Następnie przyklejam do bombki zielone wyciski.
Aktualnie bombka wygląda tak. I teraz nakładam na wszystkie wyciski złotą pastę woskową. Dodaję też trochę złotej pasty wewnątrz ramki. Na kokardki też nakładam złotą pastę woskową. Ostatni etap to dowiązanie zawieszki oraz doklejenie kokardek. Gotowa bombka prezentuje się tak. Jak zwykle listę użytych materiałów znajdziecie w opisie. Ja Wam pięknie dziękuję za czas, który mi dzisiaj poświęciliście i zachęcam do subskrybowania mojego kanału.